Kolento. Drugi raz Kolento. Beka. Mulligan win ratio małe. Keep rate, keep rate. Hundred pięć. Prawdziwy Kolento. No ostatnio z nim grałem. Kolento again. No. Zobaczymy. Dwa snake'i. No ja gram drugi raz tym deckiem i trafiam na Kolento, beka. Mam swipe'a, na szczęście. Zobaczymy. Drugi raz gram druidem i gram na Kolento. No. Ma chujową rękę? <laughs> Lecisz bez przesady. Szanujmy się. Będę musiał znowu filmik zrobić. Climek versus Kolento, druga część. Co, swipe? Czy pass? Nie będę tryhardował. Na razie na spokojnie, Hero Power. Swipe'a mogę rzucić cztery cztery na ten, na typa. <clears throat> Trady czy bez? M C Tech. Jak zagra coś, co się dzieli, to mu zabiorę jedno Mind Control Techiem, a drugie dam na Dormant. A później będę mógł to swipenąć. Zobaczymy. To to idzie na Dormant. Będzie stało na stole. Dwie tury zamknięty.
Kolejny upgrade. Mhm. Do F F-a. No słabo ogólnie. Gówno mam. Totalnie mam gówno, totalne. Leroy Jenkins, kurwa, w board. Ej, nie mogę zagrać wszystkiego z Leroyem. Nie mogę tego ukraść. Bo jak Leroy doda jednostki, to się skończy. Hmm. Co ja bym mógł wyciągnąć, żebym sobie pomógł? Ja nie grałem tym deckiem w ogóle, beka ze mnie. Nie dogra nic do boardu, bo jest, bo ogarnia, nie? Time waits for no one. Zastanawiam się, czy opłaca się grać w tę grę. Nie wiem. Ale on jeszcze nie atakuje, wiesz? Nie atakuje mnie. Ma Summoning Sickness. Jak dogra miniony, to mu ukradnę. Dobra, kradnę, ale on mnie zabija. Druga sprawa. Nie mam życia. Kolento mnie ograł. Dało mu. Jedyne, co mogę zrobić, to mu podpierdolić. I się poddać, nie? Litala nie ma. To jest trzy, sześć, osiem i sześć. To jest czternaście. Czyli kupa w pieluchy, nie? Podda się? Nie, po prostu G G i koniec, nie? Kolento się odegrał. Ale wydaje mi się, że jakbym grał weaponem, to bym wygrał znowu.
jeden jeden. Przynajmniej się nauczę grać tym Hero Power Druidem. A jeszcze raz. Jak spadnę, to odrobię. Whatever. Aż tak to się nie, nie znaczy. Jak jestem w tym top dziesięć procent, to i tak będę miał jedenaście gwiazdek. Chujowy do wbijania high rangi? Duże win ratio ma, podobno. Ale zobaczymy, czy on coś ogrywa, nie? Najwyżej go wywalę. Już na Warlocka przegrałem raz. Power... Nie gra na top jeden. K. Zobaczymy. Może coś pogra. Od pięciu do dziesięciu. Lipa. W takim razie. Mówię, że ja ogólnie grałem nim, była moja druga gra. No ale teraz widzę, jakie to jest założenie tego deku. O, to jest gorszy weapon rogal. Małe ogranie, no ale jakby z takim rozdaniem i tak bym dużo nie pograł, nie? Top jeden K, aha. Mało, no. Racja. Rel. Jak na weaponie. Lecisz face wszystkim, co masz? Czaję. No ja bardziej myślałem, że mam się wybudować czymś tam. No ale to tam whatever, nie? Jak mi to zniszczy, to zagram Hero Power Draw. Mógłbym nawet w tempo zagrać ten draw. Albo na przykład swipe'a w mordę. W tempo. Mogę swipe w mordę w tempo. Albo? Dobieram. To jak dojrzeje, to sobie odpalę. Tutaj dobiorę kolejną bestię i atakuję znowu. Czy, czy tym, co mam. Wiesz, no, mi się ogólnie ten druid podoba, bo ja lubię druidów, ale druga sprawa jest też taka, że ja grałem tylko Weapon Rogalem. Ja mógłbym znowu dobierać. I najpierw sobie dobiorę bestię, a później dobiorę to, żeby nie zmisować nic. Dobra, to. Dwójka, czwórka. Friendly, róż, minion. To jest z dwójki można też to wyciągnąć. O.
Dobra, no Artanis to w następnej wjeżdża. Dwa razy swipe. Stary, jak, jak się sprujesz na board z czterema minionami, to ja ci to ukradnę. To na raszu wskakuje? Powinienem mu to podpierniczyć, nie? Tylko że w sumie to jest trochę tura pas. Taunt najlepszy. No bo teraz co, zagram to i nic nie zrobię? Plus taunta mu zabieram? To w sumie wiem, dlaczego jest grany dwa razy. Artanis Hero Power w next będzie Rel. Relujesz tutaj. Na Pussycat. Z coina jeszcze bestię dograć? Gdzie ja mam coina? Ja nie pamiętam, kiedy to było. No, zostawił mi to. Bob the Bartender. Nie, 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 nie. sześć, sześć. Board zostaje, idzie w mordę. Jak mnie nie zabije, no to... To zobaczymy. Dwa razy Hero Power. Dwa swipe'y. W sensie by musiał mieć jeszcze dwa many więcej. Może heala nie ma, to go zabiję. Jak go zabiję, wygram tą grę, ja nie gram już Hero Power Druidem. Chyba że, nie wiem, na arenie. Kurde, stresujący deck, bo on jest taki... A, nie dojdzie mi to, przepierdolę. Raczej winek. No gość się zastanawia ogólnie. Dość sporo się zastanawia. Jak weźmie tapa, to ryzykuje, że go zabije. Ma heala. Suka bliat. No to lipa. Ja mogę sfrizować w sumie board.
Naturę jedną. Kurde. Stary. Traduje się wszystkim. M C Tech. Eee... Czekaj, M C Tech. Jak sfryzuję teraz board na turę. Następny mógł zagrać M C. To na pewno, nie? Ta. H P czy bestia? Mógłbym rzucić, uderzyć raz i bym nie musiał M C Techa w następnej grać. cztery, cztery i sześć. Spróbuję. Będę mógł raz swipenąć tutaj. I mam dalej miniona na stole z tym. Będzie mu trudniej to zabić. Okej, lifesteal. Ej, chyba, chyba będzie, co? Leroy Jenkins, kurwa. To na pewno się dzieje. Ile to jest? sześć plus cztery, dziesięć plus sześć. Perfect Lethal. Perfect Lethal. Kurde, nie gram już tym gównem. Ale fajnie było wygrać raz. Szkoda, że na Kolento nie podeszło. No bo bestia dodaje, jak jest zagrana jeden na Hero Power, jak zginie dodaje kolejne jeden, więc to jeden, które podzieliło się razy jeden razy cztery jeszcze wpadło, nie?
No bo zamiast trzy i trzy i trzy i trzy, to dało cztery, cztery, cztery i cztery. Dwa razy na miniona i dwa razy na mój face. No, bliska gierka. Kurde, na kolenciarza. Fajnie byłoby ograć typa. Znowu. Jeszcze jedną broń. Starczy, bo jest naprawdę grubo dzisiaj. Dużo rozkminiania. Ale taką grę wygrać? God damn it. Trzecia moja gra druidem. Rafał. Rafaello. Lepsza brońka do piątej, szóstej lethal. No kurde. Prosta sprawa. Nie widzisz, jakie rozdanie? Mam pierwszą, drugą, czwartą i szóstą najlepszą kartę, jaką mogę wy-, wy- dostać. Obecnie na tej ręce. Ale na kotleta przegrałem, nie? Trzy najlepsze rundy. Jeszcze coina X D. No. Dwa razy defen na taunty. Dwa razy defen na taunty. Dwa razy pas. Może gościu gra jakimś innym deckiem. Nie, gra tym samym. To gościu ma chujową łapę. No panowie. Hip-hop z góry. Następny shipment. Lethal do szóstej. Pomaga. <laughs> Win trade'uje tutaj gierkę. Gościu pomaga. Z tym stapowaniem. Który Kolento był? Koło trzysetki, nie? Jak żeśmy z nim grali. Gość się zastanawia, czy się nie poddać już. Mam nadzieję. Bo to byłaby piękna gra na dzisiaj. Bym wrócił do rangi, w której dzisiaj z... byłem już.
Gościu dalej tapy. Kurna. Uuu. Interesujące. Hip-hop. Hip-hopem mogę walnąć w mordę. Więc zrobię tak i biję dalej. Minionem. osiem heala. Kurde. Gościu tutaj próbuje, ale coś... Coś ciekawe w ogóle są te rzeczy, co on tutaj kombinuje. Ja naprawdę mogę mu dużo walnąć w łeb. Jeszcze czuję jak... Wiecie, jak jest ta scena z Indiana Jonesa? Jak Beduin napierdala maczetą, a Indiana Jones wyciąga pistolet i mu wali hita i on się składa w pół. Na Mistrzostwach Świata zwycięzca grał, ale to stare i niegrywalne. Dek pojebany. Może coś próbuje typek. No ja mam defen i koniec gry, no. Jeszcze mam z Heroes of the Storm. Cardback. piętnaście, piętnaście. No koniec gry, kolego. Do widzenia. Nawet na siłę bym mógł cię, kurwa, z... Dobra, robimy z niego jaja sobie. Jeszcze jak tu siądzie? Oj, nie siadło mi. A, mi przykro. Przepraszam, nie trafiłem. Stakujesz milion armora? Uuu, a to z jakiego combo? Z jakiegoś combo? Się wyciąga? I teraz hostujemy Kolento. Nie, żartuję. Więc siemano, dzięki za, za dzisiejszy dzień. Trafiliśmy znowu na kolenciarza. I zagrałem pierwszy raz z druidem. Drugi, druga gra druidem na Kolento, nie? Dobra, no to siema. Do widzenia. Przed wami jeszcze Meksykano wypije piwko, zanim się skończy streamek. I tyle.